Na żywioł, ze studia na trakcie, na ławeczce. Gospodarzem programu jest Jakub Rutka.
Dzień dobry Państwu, Jakub Rutka, witam w kolejny piątek, minęła osiemnasta. Witam w programie Na Ławeczce, czyli Jakub Rutka na żywioł, a dzisiaj moim gościem jest pani Danuta Błażejczyk.
Dzień dobry, witam.
Dzień dobry. Cieszę się bardzo, bo mam chyba pierwszy raz, moim gościem na ławeczce jest no naprawdę ikona muzyki, legenda muzyki.
Wow, jajko. No nie, to za dużo powiedziane.
No nie? Nie?
Nie, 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 nie.
No jak nie?
No nie będziemy się tu na wizji targować, ale ja naprawdę nie myślę o sobie w ten sposób. Ja się świetnie bawię.
Ja...
Robię to, co kocham i to jest chyba najważniejsze.
Mhm.
Jeszcze za to mi płacą.
Ale y, dobra, no to do tego, do tej ikony i do tej legendy y, dojdziemy i ja przekonam wtedy panią do swojego myślenia. Dobra? Mam taki, taki, ale to myślę, że chyba większość ludzi ze mną będzie zgadzało.
No ciekawe.
Mając dwadzieścia trzy lata zrezygnowała pani z nagrody głównej w konkursie, w przeglądzie, pani brała udział w przeglądzie, gdzie główną nagrodą był występ w Opolu.
To nie tak było do końca. Ja tą nagrodę odebrałam, a natomiast o tym, jakie są związane z tym jeszcze dalsze konsekwencje, dowiedziałam się już trochę później, kiedy w tym momencie inny, inny zespół pojechał.
Mhm.
Ale ja i tak pojechałam do Opola. Tylko pojechałam y, jako y, chórzystka Maryli Rodowicz. Także w życiu nie ma tak, że to, co masz nas spotkać, nas ominie. Ja uważam, że zawsze wcześniej czy później się staje tak, że to, co, czego mamy doświadczyć, to doświadczymy.
I co skłoniło panią do tego, żeby właśnie wystąpić u Maryli Rodowicz? Bo pojawiła się ta propozycja, a w międzyczasie były inne plany.
Tak.
No były studia chyba jeszcze.
Znaczy, no, ja akurat przerwałam studia wcześniej troszkę, bo studiowałam filologię.
No. Dla kariery.
To no, chciałam, rzeczywiście chciałam śpiewać, ale śpiewałam, to było takie śpiewanie amatorsko. Natomiast w momencie takim, kiedy Maryla wybrała mnie z iluś tam osób, które przesłuchiwała w Polsce, i jak już stanęłam na tej scenie jako, co prawda, chórek dopiero, ale doszłam do wniosku, że to jest rzeczywiście to, co chciałabym w życiu robić.
I to było w momencie studiowania?
Yy, to już było...
Te, te występy z Marylą?
To znaczy, ja już wtedy nie studiowałam filologii rosyjskiej, tylko studiowałam e, bibliotekoznawstwo, ale też z bibliotekoznawstwa e, zrezygnowałam i poświęciłam się już tylko śpiewaniu Maryli w chórkach, ale też tam za długo nie byłam, bo e, to nie jest do końca to, co ja naprawdę kochałam śpiewać.
Znaczy, no już tak.
U Maryli zawsze było jednak, to, to było takie, e, powiedziałabym, kabaretowo, e, kabaretowo takie Jakby to powiedzieć delikatnie. Ja Marylę bardzo cenię, bardzo lubię, ale to, to, jest, to nie jest moja bajka. Moja szefowa, bo ja była szefowa, bo tak ją nazywałam, zresztą Maryla to zaakceptowała, powiedziała mi kiedyś tak, e, no Danusia, no dlaczego tak się na scenę ubierasz tak, tak normalnie, jak pensjonarka? Ja mówię, Marylko, bo mnie mają słuchać, a ciebie oglądać. <laughs> Tak, u Maryli zawsze był show.
No bo tam jest takie show, prawda? U niej
Nie wiem, jak czy pamiętacie, was jeszcze na świecie nie było, jak Maryla śpiewała w Sopocie kolorowej jarmarki.
kostiumy, piórka.
To czego tam na scenie nie było? O, o, gołębie, bęben wielki miała na sobie. Zresztą Maryla jak szokuje do tej, do tej pory, no.
Do tej pory.
Ale to, to świetnie, bo znaczy, że starcza jej na to wszystko pomysłów. Ma na siebie pomysł, a to jest bardzo ważne na scenie.
Co było w tej filologii nie tak? Co w tych studiach? Bo ja, ja też jestem po filologii angielskiej.
A, ale jakiej? Angielskiej. No jak wiemy, w Polsce zapotrzebowanie i sympatia do języka rosyjskiego, poza tym nauczanie w szkole, to jest jednak zawsze było, jak każą się uczyć, to człowiek tak nie do końca chce. A młodzi ludzie zawsze tak dosyć krytycznie podchodzili do języka rosyjskiego. Ja język rosyjski kocham i literaturę rosyjską znam. Teraz po prostu nie, nie używam tego, yy, ale na świecie jak jeździłam, to bardzo często posługiwałam się na całym świecie językiem rosyjskim, dlatego że Rosjanie są tacy sami szaleni jak i my i cały świat jest pełen Rosjan, tak samo jak i Polaków. Natomiast co mnie najbardziej przeraziło? Przeraziło mnie kontakt y, z dziećmi w szkole, bo ja miałam, wiadomo, że to się taki, po, po takich studiach takich magisterskich, to co gdzieś najpierw trafia? Trafia się do szkoły podstawowej. A w szkole y, podstawowej, sama pamiętam jak chodziłam, to to co my nie wyprawialiśmy na tym języku rosyjskim. Niedaleko był las, to tak się, ponieważ mieliśmy jeszcze taką starszą panią profesor, panią Bulzacką, która była cudownym człowiekiem, y, rusycystką naprawdę z krwi i kości, ale to człowiek był wtedy głupi i nie w głowie. Nie, ona nie miała siły na nas patentu, więc tam się działy dantejskie sceny, wychodziliśmy, czołgaliśmy się y, po podłodze i potem do okna i przez okno myk do lasu, bo tam miałam taką szkołę, trójka moja słynna szkoła w Puławach, taka szkoła przy lesie, więc wagarowało się. Ale potem były, rezultat był taki, że jak przyszłam do liceum, no to przez pierwszy okres, przez pierwsze trzy okresy w, w pierwszej klasie liceum to miałam dwóje. Ale dzięki mojemu panu dyrektorowi, profesorowi Chromińskiemu w liceum ogólnokształcącym w Puławach imienia Czartoryskiego, świetna szkoła, No to potem było tak, że chyba jakbym oczy zamknęła, to pierwsze słowo bym powiedziała po rosyjsku. Naprawdę. Potrafił w nas rozbudzić. Poza tym tam była dyscyplina. Ale w momencie, jak zobaczyłam, jak to wygląda moja relacja z uczniami, to mówię nie. To ja nie chcę tak y, życia spędzić, bo byłabym, myślę, że byłabym złym nauczycielem i y, byłabym też wściekła na te dzieci i one by były wściekłe na mnie. Więc spakowałam manatki i w momencie takim, to znaczy życie za mnie zadecydowało. Jak usłyszałam, jak śpiewa Janis Joplin Summertime, to gdzie tam język rosyjski, gdzie tam nauczanie? Poszło.
Na ławeczce, czyli Jakub Rutka na żywioł.
Trzydziestolecie działalności pracy artystycznej w maju. osiemnastego maja dwa tysiące piętnastego roku był koncert.
Tak, był koncert.
trzydzieści lat na scenie. I to jest właśnie to, o czym mówiłem, ponieważ wielu artystów, wielu wokalistów czy wokalistek y, wchodzi na scenę, istnieje, jest na tej scenie muzycznej pięć lat, dziesięć, no. I nagle się jakoś zanikają w tym tłumie. Roztapiają, słuch o nich ginie i nikt nie wie, kto to był.
No,
A tu, no jednak pani nazwisko, no yy, obok na równi z Marylą Rodowicz, Alicja Majewska, Edyta Geppert, no ikony, które cały czas funkcjonują na scenie muzycznej, które cały czas koncertują.
no powiem, że właśnie nawiązując do tego, co pan powiedział, dzisiaj jak jechaliśmy do was, słuchałam takiego radia, e, które puszcza stare e, utwory, między innymi e, e, była e, Urszula Sipińska. Nie wiem, czy w ogóle pamiętacie. No, cudowna.
Cudownych rodziców mam, chociażby.
Tak, ale między innymi wiem, pamiętam, ty lubiłeś poziomki pełną garścią. Ja tą piosenkę znam na pamięć, bo to kiedyś był hit. I zresztą znam Ulę. Wiem, że to jest utalentowana niesamowicie osoba i ktoś, kto był, kto był stał na piedestale. Naprawdę to była gwiazda, nie tylko polska, ale gwiazda europejska, tak bym powiedziała, bo ona jeździła, była bardzo popularna nie tylko w Polsce. I nagle w tym momencie okazuje się, że nie ma człowieka, bo Maryla jest, Maryla cały czas działa i myślę, że nawet jak się będzie podpierała laską, to i tak będzie, <laughs> będzie jeszcze nam groziła i śpiewała. Ale Uli mi szkoda, bo to była, to była prawdziwa gwiazda, artystka, cudowny zresztą człowiek. I tak sobie w kontekście tego, co pan mówi, no mówię, Boże kochany, i nie ma. Tak samo taką gwiazdą był Andrzej Dąbrowski.
Do zakochania jeden krok.
Do zakochania.
Ale on próbuje wrócić teraz.
Tak, zielono mi, tyle pięknych, ale słuchajcie, to jest człowiek, bo ja niedawno z nim występowałam na takich, mieliśmy koncert taki jazzowy, bo Andrzej oprócz tego, że jest perkusistą, śpiewa w języku angielskim także i świetnie śpiewa z katem.
Tylko
I śpiewaliśmy It's Wonderful, zresztą świetnie zaśpiewał. Ale jest to człowiek, który mimo lat, bo ja tak wyznaję, zresztą sama po sobie słyszę, że jeśli ktoś y, potrafi śpiewać, śpiewa dobrze i, i utrzymuje to śpiewanie, to jest kondycja i ten głos mu nie gaśnie, nie robi się głosem starca. I na tym koncercie też doświadczyłam tego, że Andrzej wychodzi i on taki aksamit, jaki miał dwadzieścia lat temu, on ma cały czas. Jest po prostu do zakochania jeden krok. No.
Ale no i właśnie, nie ma pani tego odczucia, że dzisiaj coś w tych artystach, czy to jest, czego to może być wina? To w nich jest coś nie tak, że czy to jest wina tych czasów, że cały czas próbują nam narzucać coś nowego?
Mnie się wydaje, że za mało ich w nich jest chęci, żeby być sobą tak naprawdę. Oni powielają takie stereotypy amerykańskie, przede wszystkim y, muzyka amerykańska. My nie jesteśmy Amerykanami, my jesteśmy Słowianami. Y, i, y, a tu jest ciągle udowadnianie, że jesteśmy bardziej amerykańscy niż Amerykanie. No, po co? Po co? Poza tym śpiewanie w języku polskim. Dlaczego mamy śpiewać będąc Polakami? Dlaczego mamy śpiewać w języku angielskim? Co to?
Bo może stacje radiowe lepiej takie rzeczy przyjmują.
Ale to też jest błąd, dlatego że gdzie na świecie puszczana jest muzyka polska, polscy wykonawcy, a my, za przeproszeniem, mogę tak powiedzieć, a my wszystkim włazimy w dupę. Stacje francuskie nie puszczają żadnego artysty polskiego. Amerykańskie tak samo, angielskie tak samo, może Basię Trzeceleską czasami puszczą. A my mamy na pewno więcej, tak mówią, że jest teraz taka ustawa, że jednak tej muzyki polskiej się...
Tak, ja pracowałem w rozgłośni radiowej i mieliśmy z Krajowej Rady mm, przykaz, żeby przynajmniej na sześćdziesięciominutową ramówkę przynajmniej trzy utwory w języku polskim.
No właśnie, czy to nie jest wstyd?
No to, to...
A czym my zaskoczymy Amerykę? No, jeśli tylko tym, że będziemy oryginalni, będziemy z sobą. Ja właśnie mam takie zastrzeżenia do tych ludzi, którzy obecnie śpiewają. Nie zwracają uwagi kompletnie na dykcję. I wcale i, i nie, nie śpiewają w języku polskim. Czasami tak się, i taka transakcentacja, jak słucham tego, mówię tak, po jakim on śpiewa? Po polsku czy po rosyjsku? Bo nie, nie rozumiem. Poprzez to, że nie mają nawet świadomości tego, jak ważny jest przekaz językowy. Poza tym, no,
Ale kiedyś to było wymagane, bo pani wspomniała, że kiedyś, żeby śpiewać, to trzeba było po pierwsze coś wiedzieć, coś umieć, yy, przesłuchania jakieś przechodzić. Yy.
ja zdawałam egzamin weryfikacyjny, ponieważ nie miałam y, już ukończonej szkoły muzycznej. Ja zdawałam weryfikację ministerialną, gdzie siedziało tam chyba z pięćdziesiąt osób, gdzie to byli aktorzy, reżyserzy, kompozytorzy.
Muzycy, naprawdę takie wielce szanowne gremium. I tam ja musiałam i powiedzieć wiersz, i musiałam zaśpiewać. Musiałam po, też zdać egzamin dotyczący wiedzy z zakresu tam szkoły średniej muzycznej. I jeszcze pytali o różne inne takie pierdoły, o których sami się między sobą popisywali. Ale co nie wiedziałam, to się śmiałam. Mówię, nie wiem, no trudno wiedzieć, znać odpowiedzi na wszystko, ale, ale była na, i bardzo mi pomogli potem ludzie, czy pan Jurek Dobrowolski, yy, czy pan właśnie Wojtek Młynarski, Wojtek, Włodek Korcz. Dlatego, że to są ludzie, którzy są prawdziwymi Polakami, twórcami, dla których ważna jest twórczość polska. Ja cały czas mówię do młodych ludzi, co przychodzą do mnie się uczyć. Czy chcesz, bo on śpiewa po angielsku. Ja mówię tak, i chcesz mi powiedzieć, że co, po, po, po angielsku się modlisz? A marzysz też po angielsku? Przecież to, to ja wiem, że można znać język. Ja też znam język angielski, też śpiewam standardnie, na przykład śpiewam w języku angielskim. Ale na Boga Ojca, przecież jesteśmy w Polsce. Komu chcemy się podobać? Publiczności polskiej. A publiczność polska tak naprawdę zwraca uwagę na to, o czym śpiewamy.
No chyba, że ktoś ma większe aspiracje, żeby wypłynąć na wody szersze, na światowe, to wtedy po to, to śpiewanie. Tak jak my byśmy mogli sobie ścieżkę audio naszą wyciszyć, a wstawić napisy po angielsku.
No dobra, ale proszę mi wtedy pokazać, kto taki wypłynął.
No ja nie znam przykładów.
No, Ula Dudziak wypłynęła śpiewając z katem.
Ja nie znam.
Czyli nie w języku polskim, nie w języku angielskim. Ale to też się liczył pomysł, or- oryginalność. Grażyna Auguścik, która tworzy w Stanach, zawsze na każdej amerykańskiej swojej płycie ma co najmniej jedną piosenkę polską. I Boguś Hołownia, wybitny pianista polski, pianista jazzowy, zaprosił muzyków amerykańskich do nagrania utworów polskich z okresu takiego międzywojennego. I oni mówią, ludzie, przecież wy macie najpiękniejsze standardy światowe. Czego wy nie, tego nie promujecie? Oni byli szczęśliwi, że mogli tak piękne rzeczy zagrać. A my ciągle nie mamy, tak się jak gdyby wstydzimy. I wracając jeszcze do tych młodych ludzi, tak mi się wydaje, że po, po pierwsze oni nie czują potrzeby śpiewania w języku polskim takiej właśnie wartościowej, czyli żeby zwrócić uwagę na dykcję, żebym ja nie musiała parę razy nawet puszczać nagrania, żeby zorientować się, co to kurczę za słowo jest, o co mu chodziło. Poza tym to, żeby ten tekst był yy, mądry, miał jakieś przesłanie. Słucham i mówię, Boże kochany, przecież to, to trzeba się walnąć o ścianę, żeby śpiewać takie pierdoły, bo to nie ma w ogóle najmniejszego sensu.
Czyli rozumiem, że sympatykiem muzyki disco polo pani raczej nie jest.
Nie, sympatykiem muzyki disco polo nie jestem, ale nie jestem też sympatykiem innych rzeczy w muzyce polskiej, które nie mają takich wartości. Czyli, że nie, nie zwraca się uwagi na dykcję, nie zwraca się uwagi na to, że tekst, żeby był tekst mądry, żeby miał jakieś przesłanie. No i y, I to, że za bardzo naśladuje się zachodnich wykonawców.
A nie ma pani wrażenia, że to właśnie też się bierze z tego, że ponieważ my jesteśmy tak, taką tą papką yy, cały czas faszerowani, to twórcy, którzy próbują zrobić coś ambitnego, nie mają szansy przebicia, bo ludzie już tak są nasiąknięci tym, tą sztucznością, że nie zwracają uwagi na to, że im to się wydaje dziwne, nie nadające się do niczego.
Ale są ludzie, którzy sięgają do internetu i internet jest dla wielu artystów takich, powiedziałabym, niszowy, jest zbawienny, bo tam można znaleźć wszystko. A ponieważ jeżdżę na różnego rodzaju festiwale, gdzie występują młodzi ludzie, i tak czasami się zastanawiam, skąd wy to ludzie bierzecie? Jak ta papka jest cały czas puszczana w rozgłośniach radiowych, to skąd wy to bierzecie? Z internetu. Szukają, chcą. I jest masę ludzi, właśnie młodych ludzi, którzy nie biorą udziału w tych wszystkich programach takich topowych. Oni robią swoje. Bo czy znamy kogoś, kto wygrał ten y, program, y, jakikolwiek z tych programów i, i czymś nas zaskoczył? Zna pan takie nazwisko?
Żeby mnie zaskoczył, no to mnie na razie nikt nie zaskoczył. Nawet ciężko jakieś nazwiska sobie przypomnieć.
No, żeby rzucił na kolana, tak.
Jeszcze z tych starszych programów, które były jako pierwsze, no to się pamięta, bo były pierwsze, to było coś nowego u nas.
Tak.
A teraz kolejna edycja goni edycję i człowiek nawet już nie wie.
Dlatego, że oni są wszyscy robieni jako kopie. Masz śpiewać tak jak ten. Masz zrobić tak, jak ten to śpiewał. I potem szkoda mi tych młodych ludzi, dlatego że oni są naprawdę utalentowani. Ale potem jak dostają propozycję zrobienia własnej płyty, to nagle stają się bezradni, bo oni nie mają na siebie patentu. A ja zawsze mówię do ludzi, nie śpiewaj, nawet jak śpiewasz cover, to nie śpiewaj tak jak tamten człowiek, bo to jest tak, jakbyś był, no, śpiewasz jego energią. To jest też, to jest pewnego rodzaju jak gdyby kradzenie czyjejś energii i, i tak jak się kradnie kawałek tekstu, to jest plagiat.
Stąd pomysł na fundację Apetyt na Kulturę.
A pomysł na, wziął się stąd, że my akurat byliśmy przez kilka miesięcy w Stanach. To był taki moment, kiedy dużo ludzi wyjeżdżało, szukając pracy. To był dwa tysiące czwarty rok. I ja postanowiłam, że my wracamy. Nie, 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 zresztą takie były plany, że nie będziemy na stałe w Stanach, ale wracamy i ja mówię, i muszę zrobić coś takiego, żeby y, uświadomić ludziom, że jesteśmy naprawdę pięknym krajem, że mamy naprawdę wielkie autorytety, że mamy wspaniałych ludzi, wspaniałych artystów. I wydaje mi się, że poprzez kulturę Można ludzi zainspirować, żeby uwierzyli w swój potencjał, żeby zaczęli siebie szanować jako Polak, jako Polaków, naprawdę.
I młodym artystom, którzy szukają na siebie jakiegoś swojego pomysłu. Rozumiem, ta fundacja jest na takich artystów otwarta.
Tak, ale nie tylko na młodych i na starszych też, dlatego że prawda jest taka, że każdy może czuć potrzebę zrobienia czegoś, a nie zawsze wiedzieć, jak sobie z tym wszystkim poradzić.
Na ławeczce, czyli Jakub Rutka na żywioł.
Pani Danusiu, jakie plany muzyczne?
Kończę taki koncert, mam pożegnalny w swoim y, mieście rodzinnym, w Puławach, w Domu Chemika, gdzie wśród gości zaproszonych będzie właśnie Alicja Majewska, y, Włodzimierz Korcz i Włodek Korcz specjalnie dla mnie i dla Ali napisał duet do słów Jacka Cygana. To wszystko było tak spontanicznie, jak, jak po przypadku mojej piosenki z Opola, taki cud i miód. Ale ja mówię, że jak ludzie trafią właśnie na dobry grunt, to, to się wszystko dzieje błyskawicznie. I naprawdę fajna piosenka wyszła. Myślę, że niedługo będzie również nagranie i ona na pewno się ukaże na mojej płycie. Także mam ten koncert, a potem no, też będzie kilka koncertów, ale myślę już o tym, żeby się zabrać za nagrywanie tych utworów, żeby, bo to tak szybko nie idzie z tym nagraniem. Potrzebne są fundusze, a fundusze <laughs> nie kapią z nieba.
To Pani Danusiu, życzymy, żeby te fundusze się znalazły, żeby jeszcze tych koncertów było bardzo dużo i żeby udało się tą płytę sfinalizować, żeby trochę urozmaiciła ten nasz rynek muzyczny.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Bardzo miła rozmowa na temat muzyki i tego świata całego muzycznego. Moim i Państwa gościem była Danuta Błażejczyk. Na zakończenie mamy taki, no, no może to nie fundusze, może za to płyty, płyty nie będzie, ale tak, na ławeczce, czyli Jakub Rutka na żywioł.
Na ławeczce.
Może akurat do porannej kawki, jeżeli ktoś w takich kubeczkach preferuje.
A. To jest mi bardzo potrzebne, bo ja często idę na żywioł. Tak, ja, e, chociaż jestem rybą zodiakalną, to przyznam się szczerze, że jestem bardziej barania, że jak wchodzę do sklepu, to ja nie mam dylematu to, tamto, to.
I koniec.
I koniec. I tak jest w życiu.
No, dziękuję bardzo.
<laughs> Idę na żywioł. Dzięki.
My, my widzimy się w kolejny piątek o godzinie osiemnastej w programie Na Ławeczce. Śledźcie nasz kanał, śledźcie nasz profil na Facebooku. No i oczywiście yy, zapraszamy również do śledzenia twórczości i pani, no bo pani również na Facebooku aktywnie działa.
Tak. Wyżywam się.
Dlatego można też śledzić jeden i drugi profil. Dziękuję raz jeszcze. Widzimy się za tydzień w piątek. Jakub Rutka, zapraszam. Do zobaczenia.